Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o gibonie czubatym białogrzbietym, fascynującym naczelnym, który zamieszkuje lasy deszczowe Azji Południowo-Wschodniej. Zaczynając od wyglądu, gibbon czubaty białogrzbiety jest stosunkowo niewielkim zwierzęciem, o długości ciała od 60 do 80 cm. Samice SA zazwyczaj mniejsze od samców. Najbardziej charakterystyczna cecha tego gatunku jest oczywiście jego biała grzywa, która biegnie wzdłuż grzbietu od głowy do ogona. Futro gibona czubatego białogrzbietym jest zazwyczaj czarne, ale może mieć również odcienie szare lub brązowe. Gibbon czubaty białogrzbiety jest zwierzęciem nadrzewnym, co oznacza, że spędza większość czasu na drzewach. Jest niezwykle zwinny i potrafi poruszać się po gałęziach z niesamowita prędkością. Jego długie ramiona i silne dłonie pozwalają mu na łatwe poruszanie się po gęstym lesie. Jeśli chodzi o rozmnażanie, gibbon czubaty białogrzbiety tworzy monogamiczne pary, które pozostają ze sobą przez całe życie. Samica rodzi zazwyczaj jedno młode, które pozostaje z rodzicami przez około 2 lata. Młode gibony SA bardzo zależne od swoich rodziców i uczą się od nich wszystkiego, co niezbędne do przetrwania w lesie. Średnia długość życia gibona czubatego białogrzbietym w naturze wynosi około 25 lat. Niestety, populacja tego gatunku jest zagrożona z powodu utraty siedlisk i polowań. Mam nadzieję, że ten krótki filmik przybliżył Wam nieco ten fascynujący gatunek. Pamiętajcie, że ochrona gibonów czubatych białogrzbietych jest niezwykle ważna dla zachowania bioróżnorodności naszej planety. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o gibonie czubatym białogrzbietym, fascynującym naczelnym, który zamieszkuje lasy deszczowe Azji Południowo-Wschodniej. Zaczynając od zachowania i żywienia, gibony czubate białogrzbiete SA zwierzętami nadrzewnymi, co oznacza, że spędzają większość swojego życia na drzewach. SA niezwykle zwinne i potrafią poruszać się po gałęziach z niesamowitą łatwością, wykorzystując swoje długie ramiona do hustania się i skakania. Ich dieta składa się głównie z owoców, liści, kwiatów i czasami owadów. Teraz przejdźmy do ich głosu. Gibony czubate białogrzbiete SA znane ze swoich niezwykłych wokalizacji. Ich śpiewy SA złożone i melodyjne, a służą do komunikacji między sobą, zaznaczania terytorium i przyciągania partnerów. Ich śpiewy można usłyszeć wczesnym rankiem i wieczorem, a ich dźwięki roznoszą się przez lasy, tworząc niezwykły koncert natury. Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja dała Wam lepsze zrozumienie gibona czubatego białogrzbietego. To niesamowite stworzenie, które zasługuje na naszą ochronę i podziw.